Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar i witam was w kolejnym odcinku z Forza Horizon 4. Boziu, jak dawno tej gry u mnie na kanale nie było. No w sumie dość dawno, ja w sumie dawno nie grałem nawet w tą grę. Będzie z tydzień. Słuchajcie, jak widać jest nowa kierownica. Jej, uhuhuhu, nowy zestaw. Nowa kierownica, hydrołapa i th8a, czyli skrzynia biegów. Słuchajcie, najprawdopodobniej jest to ostatni albo przedostatni film, który oglądacie z tym modelem kierownicy, ponieważ muszę ją oddać niestety, zwrócić ją, bo posiada wadę fabryczną, a mianowicie gdy obracam w prawą stronę, coś mi tyka w silniczkach i no to nie jest generalnie normalne, więc przysługuje mi w ciągu 15 dni od zakupu wymiana lub zwrot pieniędzy. To ja wybieram wymianę, chcę nową kierownicę, bo chcę mieć tą kierownicę tylko no bez usterek, bez wad żadnych, tak? Bo jest kozacka. A jak widzicie, mam jeszcze niestandardowe koło, bo tego jeszcze nie widzieliście. Mianowicie jest to OMP Corsica. Także na propsie. Dobra, słuchajcie, a wracając do odcinka, bo to jest dzisiaj najważniejsze. Co dzisiaj zrobimy? Już wiele razy, wiele osób, czy to na streamach, czy to w filmach, chciało zobaczyć jakiegoś Dodge'a. Bo w końcu Dodge taki amerykański, kurde, nie wiem co to oni tam mają w tym logo, jakiś byk czy coś, nie mam pojęcia. No to wypadałoby zrobić jakiegoś do driftu. No i wpadłem na pomysł, no bo czemu w sumie nie, zrobić do driftu Dodge'a Vipera ACR. Znaczy, no, AC, chyba ACR. Dobra, jesteśmy już tutaj. I małe sprostowanie, nie ACR, bo nie chcę tego najstarszego oraz tego pośredniego, że tak można to ująć, tylko chcę tego najnowszego. ACR-ki najnowszej nie chcę, chcę zwykły GTS, przepraszam, bo się pomyliłem, a będziecie w komentarzach pisać, ale to nie jest ACR, to jest GTS, jestem tego świadom. O matko. O ja. Fabryczny dźwięk tego Vipera musi zostać zachowany. To śmiga w ogóle coś bokiem teraz? No coś tam śmiga, no nie powiem.
No, come on. Oh shit. Shit happens. Przejedziemy się do domku, mianowicie w zamku będziemy robić naszego Vipera, bo zasłużył na to, więc zrobimy go w zamku.
Turn around when it is safe to do so.
No ale coś kurde współpracuj. <laughs> No nie chcę współpracować. Słuchajcie, ja też się w ogóle uczę jazdy na tej kierownicy, bo to jest zupełnie inna bajka niż było to na Logitechu, uwierzcie mi. Ona ma wiele, wiele mocniejsze silniki force feedbacku.
Recalculating route. In 100 meters, turn left.
Ona sama mi odbija, tylko pomaga mi, żeby szybciej zaczęła się kręcić, bo te auto nie jest jeszcze zrobione na drift, więc no tak fajnie nie odbija kołami, tak jak auto stworzone do driftu, tak?
In 200 meters, turn right.
Bo to też chodzi o ustawienia samochodu w grze.
Turn right.
Dobra, spróbujemy tutaj z hydrołapy. No widzicie, coś tam odbiło, ale nie do końca. No tak jest Viper, no. Dopóki się go nie stuninguje, to w tej grze on nie śmiga bokiem, bo widzicie, ona naprawdę bardzo szybko odbija. Nie wiem, czy wy to zauważyliście, ale ona ma naprawdę mocne silniki. Już pierwszego dnia, jak rozpakowałem tą kierownicę, a jest jeszcze w instrukcji specjalny zapis, żeby tego nie robić, a ja to zrobiłem. Wsadziłem palce pomiędzy żebra kierownicy, czyli tutaj, tylko że w tej drugiej kierownicy, którą miałem w zestawie.
You have arrived at your destination.
I kierownica zaczęła się kalibrować, czyli z całej największej prędkości, jaką posiada, zaczęła się obracać w lewo i w prawo. No widzieliście przed chwilą, jak szybko powróciła do środkowej pozycji. No i ja włożyłem ten palec pomiędzy żebra kierownicy i gorzko tego żałowałem. Palec mnie przez cały dzień później bolał. Tak mi wykręciło łapę, a to jest w instrukcji zapisane, żeby tego nie robić, bo może połamać palce ta kierownica, ten 40-watowy silnik. No Oskar jest mądrzejszy i się nie posłuchał, no chym chym. No cóż, <clears throat> mam nauczkę, ale i tak kierownica będzie do zwrotu. <laughs> Nie no, dostanę po prostu taką samą nową, bo ja nie wierzę, żeby mi nie wymienili. A przysługuje mi 15 dni od kupna, więc to jest wada fabryczna, to nie jest normalne, że ona tak pstryka przy obrocie w prawo. Dobra, resory i amortyzatory do driftu standardowo, z przodu stabilizatory, z tyłu nie, klatki nie montujemy, odchudzimy bydlaka tylko, żeby Dodge sobie szalał, ale to jest piękny samochód, ej, powiedzcie, że on jest śliczny, no mi się strasznie podoba, Sasza go chce sobie kupić.
No. Także na propsie, nie? I niech wpada do Poznania, bo ogólnie Sasza, nie wiem czy znacie ten od GTR-a, od Marcina Szumiela, będzie studiował w Poznaniu, taki ma zamiar. Więc może częściej będę go widywać na spotach pod M1. Sasza, pozdro dla ciebie. Dobra, przednie opony 305 mm, z tyłu 365. Ludzie kochani, jakie to są szerokie bydlaki. Ja pierdzielę. Dobra, teraz jakie felasy do tego dać? Jakieś takie fajne, głębokie, nie? No nie żadne BBS-y, bo do Vipera BBS-y nie pasują. Nie pasują. Nie pasują wcale. Choć się oplułem. <laughs> Nie, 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 nie. To muszą być specjalne felgi. Ale już chyba wiem jakie. Nie. Nie są w tej kategorii chyba. Tutaj są chyba. Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Nie. Nie, tutaj muszą być z pazurem, kurde. Tu też ich nie ma. Czyli są tu. Brabus, o matko. O, są rotiformy. Chodziło mi o rotiformy, tylko zobaczymy. <laughs> No a żem pokaszlał. No nie, jednak rotiformy tu nie pasują. No to okej, wiem już jakie felgi będą pasować i to będą te. Niech sobie będą takie 19, 120. Dobra, mam większe koło z tyłu, to tak. Z przodu 19, z tyłu 20 niech będą, okej. Z przodu nie dorabiamy pługu, z tyłu nie dajemy spoilerka, bo ta lotka, która jest aktualnie, mi się tak podoba. AWD oczywiście nie dajemy. Teraz tylko patrzymy, co nam da więcej mocy. Wolnosący, dwie turbosprężarki i sprężarka wyporowa, czy odśrodkowa. Co ja wiem. Chociaż... No to będzie miał 1100 Nm. Tylko waży. Dobra, dajemy dwie turbosprężarki. Niech se będzie. Nie chcę wczytywać. Niech świszczy. Niech mu służą. Nie wiem, czy mnie za to zabijecie, czy nie, ale niech ma. Dobra, ciśnienie w oponach. Standardowo wszystkie ustawienia, tak jak w innych autach. Tutaj będzie tak samo, może jedynie w trakcie jazdy po prostu zmienimy troszeczkę Niektóre opcje, ale dobra. Tu skrzynia biegów jest w porządku, chodzi o to, żeby były dość długie biegi. Kąt pochylenia kół troszeczkę zmniejszymy, a tu zwiększymy, ok. Geometria zawieszenia na maksa. Stabilizatory sztywne, z tyłu oczywiście nie ma, ale z przodu ma być sztywny, może nie na maksa sztywny, ale ma być sztywny. Dobra, resory z przodu dajemy coś takiego, a z tyłu na maksa prawie że sztywne. Dobra. Tłumienie na maksa, wszędzie sztywne, znaczy na maksa. Ja nie daję żadnych większości opcji na maksa, tylko na takie, no powiedzmy pośrednie, nie? Aerodynamika nic. Hamulec 100%, tył 0%, przód. Mechanizm różnicowy, czyli dyfer. Spawamy sobie na przyspieszenie, znaczy blokujemy na przyspieszenie. Na zwolnienie dajemy takie ofensywne 60%. Zobaczymy, jak będzie się tym hamować. Okej, projekty i lakiery. Zobaczymy w ogóle... O kurde, co mnie tam? Barierka. Zobaczymy, co ludzie porobili, bo nie <laughs> będę teraz na nowo robić jakiegoś malowania. Zobaczymy, co ludzie tutaj oferują. To jest Pennzoil chyba. Ten żółty. To wiecie co? Nie. Ja wezmę tego. Chociaż kurde, on ma standardowo pasy chyba, co? Lakier. O, są pasy, pięknie. No. No to idealnie, nie musimy żadnych projektów pobierać. To jest piękne, ten niebieski jest piękny. Mi się niebieski podoba. Okej, dajemy tylko karbonowe lusterka. Dobra, lotki nie pomalujemy. Szyby oczywiście czarne. I teraz opony. Przepraszam, felgi, jakie opony? No dobrze. Może na białe, co? Ej, białe w sumie nieźle wyglądają. Dobra, dajemy białe. On ma w ogóle pasy? On nie ma pasów, halo. Halo, ma mieć pasy, panie. No ma. Teraz widać, a wcześniej nie było widać. Okej, to mają być białe. Białe pasy, białe felgi. No nie wygląda to źle. Powiem wam, że nie ma tragedii. Wiecie co, teraz jeszcze tylko na szybko sobie rejestrację zamontujemy. Wczytaj grupę motywów. O, pięknie. P1 koza. No i tak jak myślałem, niestety nie zamontujemy w miejscu na tylnią rejestrację, bo... No niestety, ale jest to karbonowe, więc... No dobra, ale zrobimy inaczej może. Rozmiar. Dobra. Przesuń. Damy sobie może tutaj, co? O.
<laughs> Ale to będzie bekowo wyglądać. Skarcę tego Vipera. Nie, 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 nie. Wytnij i w przód. Tutaj będziemy mieli, o. Okej. Dajemy sobie piątkę. I tutaj kozę montujemy. Chociaż to nie jest w sumie koza, ale... Dobra, trójeczkę. Albo tutaj? Taka mała... Kurde. Nie no, tutaj będzie w porządku, myślę. Dobra, niech sobie będzie takie rozciągnięte. Okej. Mamy P1 koza, niech se będzie, niech będą zadowoleni. Mam jakąś swoją cegiełkę na tym aucie przynajmniej, nie? No i dobra. Myślę, że z tym możemy lecieć.
So I've come to the conclusion, just a rotten piece of fruit. So I'll end up dying slowly, rotting away. See, I just want to be able to climb without a fall, to get out of this maze land and run. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be free. So I've come to the conclusion, I'm just one man amongst thousands. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Let me go under the water till I can breathe. Let me go up, up, up. Let me go up.
Jak to się tym jeździ? No start to ma piękny.
Turbinki sobie świszczą. Podjedziemy sobie tutaj. I spalimy sobie laczkę. Zobaczymy, czy nic po prawej nie ma. Nie ma. Dobra, palimy. Da się burnouta zrobić, kurde. A, przepraszam. Przepraszam, panie Mercedes. Oskar się uczy. O, fuck. No musiałeś jechać, ty gnoju. Zaraz się przejedziemy do mojej ulubionej strefy driftu. Tylko jeszcze raz przejedziemy tą trasę. A, nie, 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 nie. <laughs> Fuck. Dobra. Jesteśmy już w mojej ulubionej strefie driftu. Więc lecimy. O, fuck. Za mało ręcznego, halo. Kaleczę, kaleczę. Ręczny. Dawaj, zrób stówkę, zrób stówkę. Jest.
You have arrived at your destination.
Stówka jest zrobiona. Pięknie. W sumie w drugą stronę też można spróbować, nie? Nikt mi nie zabroni. No nie, jeszcze raz. Dobra, pięknie, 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 pięknie! Przesadziłeś. Jak rolnik na polu. Dobra. Pięknie, dobrze, pięknie. Pięknie. Dajesz, Viperek. Ręczny, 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 nie w tą stronę. Już mam wynik lepszy, mam 102 tysiące. Wiecie co, ogólnie lepiej się jedzie z tej strony, o, z której teraz jesteśmy, bo tu można fajnie się rozpędzić.
You have arrived at your destination.
Tylko właśnie chodzi o to, że też trzeba umieć. A to nie ta kierownica. Muszę na nowo się uczyć, ludzie, serio, to jest zupełnie inna bajka w porównaniu do G27. G27 to jest zabawka w porównaniu do tej kierownicy. To jest w sumie też zabawka, tylko taka dla dużych chłopców. A ja jestem właśnie takim dużym chłopcem, więc się bawię. Bo Logitech G27 to jest w sumie, no ja na niej ćwiczyłem ogólnie, nie? Czyli fajnie, fajnie zacząłem. Teraz można powiedzieć, że lepszy sprzęt. Znasz już zasady.
No ja G27 generalnie używałem jeszcze zanim miałem prawo jazdy. Także na propsie ogólnie. Wow, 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 wow. A tak fajnie szło. Dobra, stówki nie będzie, ale będzie 97%.
You have arrived at your destination.
Specjalnie tak zakończyłem, żeby przynajmniej wyjść na prostą XD. A, jeszcze dla niecierpliwych, kiedy pojawi się Spin and Ride z kimś? Ogólnie, słuchajcie, trudno jest złapać jakiegokolwiek youtubera, od razu mówię. Ale mam zamiar zrobić z kimś odcinek, jak dostanę nową kierownicę, w sensie jak wymienią mi tą na nówkę sztukę, nie? Żebym miał już pewność, że tą kierownicę będę miał cały czas, no bo teraz wiecie, ja do nich to odeślę, no i nie wiem, ile czasu im to zajmie po prostu, tak? Bo wiemy, jak działają te reklamacje. W sumie to nie jest reklamacja, tylko wymiana produktu na nowy, ale widziałem, że X-kom nie ma w sklepie jeszcze dostępnej tej kierownicy. Muszą sprowadzić, bo ostatni model wziąłem, dlatego widzicie. Może dlatego taki felerny, bo ostatni model. Wszystko jest możliwe. Tak, by the way, tamten zakręt mi świetnie wyszedł. I jest wiosna. To jest moja chyba ulubiona pora roku w Forzie. Oj, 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 oj. I dla osób, które by się pytały ewentualnie, czy warto kupić tą kierownicę? Jak najbardziej tak. Tym moim problemem się nie przejmujcie, to są zawsze jakieś jednostkowe problemy, które wychodzą. Nieważne, czy kupicie sprzęt za 1000 zł, czy za 5000 zł, czy nawet za 50 000 zł. Wypadki chodzą po ludziach, sprzęt się psuje, to jest część użytkowa, wiadomo. Dlatego u was no będzie pewnie normalnie, tak? Ja mam po prostu pecha do takich rzeczy. I tyle. Ktoś za mną jeździ, jakiś Oli Car. Okej. Jeżeli mnie oglądasz, to cię pozdrawiam, stary. Fajne Evo policyjne. Właśnie się pytaliście ze mną, jak dobrze, że wyhamowałem, bo był pociąg. Pytaliście się, czy można ze mną pograć w momencie, kiedy nagrywam odcinek. Jak widzicie, ktoś podjechał, więc da się? Da się, jeszcze jak. Jak najbardziej. O, widzicie, jak kierownica odbiła pięknie? Patrzcie, jeszcze raz zarzucimy. Pojedziemy sobie tam w lewo, tu gdzie standardowo, o tu w lewo, patrzcie. Widzicie? Odbija normalnie. Jest pięknie. Dobrze, słuchajcie. Także mam nadzieję, że film wam się podobał. O, nie striggeruj, pięknie.
Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Słuchajcie, zostawiamy subskrypcję na moim kanale. To wtedy moja twarz się aż raduje i wszyscy są razem ze mną szczęśliwi. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie ofensywną łapeczkę, subika i napiszcie w komentarzu, jakie auto mam wziąć następne lub z kim mógłbym nagrać odcinek, jeżeli chcecie, macie jakieś propozycje. Ja jestem otwarty na wszelkie propozycje. Także teraz się z wami żegnam i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!